Biała Podlaska, ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina jedenasta pięćdziesiąt. Przekaz numer tysiąc trzysta dwadzieścia. Niepokalanego Poczęcia, Święto. Matka Boża. Jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam, na wieki wieków. Amen. Pozwól, drogie dziecię, że dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, do Twojego domu, aby przekazać Ci wolę Bożą, więc nie bój się. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Niestety jest ktoś, kto wam utrudnia normalne funkcjonowanie, to zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do was mówi. Wiem, jak słabi i nędzni jesteście sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Dziś jest moje święto, święto mojego niepokalanego poczęcia. Niestety masoneria kościelna zepchnęła je do rangi wspomnienia, ale jednak w niebie jest dziś moje święto. Obecny czas jest czasem Golgoty mistycznego ciała mojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa. Tak, jak byłam przy moim Jezusie do końca, aż do śmierci na krzyżu i do zmartwychwstania, tak teraz jestem z mistycznym ciałem mojego Jezusa do końca. Nikt mi w niczym nie przeszkodzi, szkoda tylko, że aż tak bardzo wielu kapłanów i biskupów oraz kardynałów okazało się obecnie zdrajcami, swoistymi Judaszami. Dziś, w tym czasie Trójca Święta daje mi o wiele więcej łask i darów tylko ze względu na ilość i jakość moich przywilejów, które mi Trójca Święta udzieliła. Byłam, żyłam między wami na tej ziemi, jadłam, piłam, miałam potrzeby fizjologiczne, lecz przy tak wielu licznych podobieństwach jedynie ja byłam niepokalanie poczęta, bez grzechu pierworodnego. Nie miałam takich pokus i ciągotek tak jak wy macie, ze względu na waszą upadłą naturę po grzechu pierworodnym. Nie oznacza to, że demony nie próbowały mnie zwieść, skusić, ja jednak zawsze zamykałam swoje oczy i uszy na mowę diabła, nigdy nie patrzałam w jego kierunku, ufałam bezgranicznie Trójcy Świętej, a ona zawsze mi pomagała. Bóg zawsze udzielał mi niezbędnych łask, gdy ich potrzebowałam. Dzięki łasce Bożej w porę rozpoznałam każdą pokusę, którą przedstawiał mi demon. Tylko dzięki łasce Bożej zawsze poznawałam mowę węża piekielnego i w porę zamykałam swoje serce i duszę na to, co demon proponował. Nie chciałam go słuchać, ani oglądać. Próbował mnie kusić tysiące razy, lecz moje święte serce zawsze było otwarte jedynie na Boga i Jego święte działanie. Od pierwszych chwil mojej świadomości moje serce przylgnęło do Boga, to Jemu oddałam moje dziewictwo.
W swoim zamyśle Bóg chciał, abym się stała mamą Jezusa Chrystusa. Bóg uszanował mój wybór, moją decyzję, moje oddanie i począł we mnie Jezusa bez naruszenia mojego dziewictwa. Rodząc Jezusa, doznałam kolejnego cudu, rodziłam bez bólu, nie tak jak rodzą wszystkie kobiety, lecz Najświętsze Dzieci Jezus przepromieniowało wprost na ręce świętego Michała Archanioła i świętego Gabriela Archanioła. Rodziłam Jezusa w pozycji klęczącej. Rodząc Jezusa nic nie zostało uszkodzone, ja nadal pozostałam dziewicą. Dniem urodzin Najświętszego Dzieciątka Jezus jest każdy dwudziestego piątego grudnia co roku o północy. Jak począł się mój Jezus, to Boża i moja tajemnica. Bóg Ojciec i Duch Święty wyjęli trzy krople najczystszej krwi z mojego świętego serca, przemienili je w doskonałe nasienie. Zapłodnienie mnie nastąpiło tuż po zwiastowaniu, po wyrażeniu mojej zgody, mojego fiat na to, co ze mną chciał uczynić Ojciec Przedwieczny. Wszelkie badania przeprowadzone na świętej krwi mojego Jezusa potwierdzają u Niego jedynie moją część chromosomów, drugiej części nie ma, bo do tego jedynie w moim przypadku nie trzeba było części męskiej. Święty Józef był na ziemi tym, który się nami w imieniu Boga opiekował. Zrozumiał doskonale, jaki go spotkał zaszczyt, być opiekunem Bożego Dziecięcia i moim. Bardzo mocno kochałam świętego Józefa, on bardzo kochał mnie i Jezusa. Wiodłam normalne życie, byłam bardzo pracowita pomimo bardzo młodego wieku, skończonych czternastu lat. Ja codziennie prałam, gotowałam, sprzątałam, dbałam o ogródek, w którym zawsze było wiele kwiatów, bardzo je lubię. W wolnych chwilach wiele się modliłam, spałam trzy, cztery godziny na dobę, więcej nie miałam potrzeby. Nosiłam wodę ze studni w amforze około kilometra, która napełniona ważyła około piętnaście kilogramów. Nigdy nie poznałam nudy, w wolnym czasie się modliłam, mówiłam do Boga, prosiłam Go o wiele, a On mi to dawał. Ze świętym Józefem żyliśmy w bezwzględnej czystości, jednak okazywałam mu miłość, czułość, przytulałam go, całowałam, ale w całkowicie czysty, niewinny sposób, bez podtekstów. Były między nami spore chwile radości, w których czasem tańczyliśmy przytuleni, a pomiędzy nas dość często wchodził maleńki Jezus. Głównym naszym posiłkiem były warzywa i owoce, zazwyczaj piliśmy czystą wodę, rzadko dodawaliśmy do wody wino, mięso jedliśmy rzadko, zazwyczaj od święta. Wielkim dla mnie przeżyciem była śmierć świętego Józefa, który umarł na rękach Jezusa. Wiele cierpiałam, gdy mój Jezus szedł swoją drogą krzyżową. Byłam przy nim w chwili najboleśniejszej, w chwili jego konania. To był potężny cios zadany w moje święte serce, lecz oddałam to wszystko Ojcu Niebieskiemu do dyspozycji.
Wielką, wręcz ogromną radością było ponowne ujrzenie mojego Jezusa po Jego chwalebnym zmartwychwstaniu już w uwielbionym ciele. Chciałam dość szybko pójść z Nim do nieba, ale poprosił mnie, abym jeszcze trochę pozostała na ziemi, wzmacniając młody Kościół. Żyłam jeszcze dwadzieścia dwa lata, umarłam mając siedemdziesiąt lat. Moje życie na ziemi miało chwilę radości, ale było pasmem większych i mniejszych cierpień. Usychałam z tęsknoty za moim Jezusem. To ja odprawiłam pierwszą drogę krzyżową jako modlitwę, codziennie się nią modliłam. Moja droga krzyżowa liczyła piętnaście stacji, a nie czternaście. Ostatnią stacją jest zmartwychwstanie mojego Jezusa. Choć nie musiałam, ale chciałam doznać śmierci, tak jak mój Jezus. Dusza moja opuściła ciało, by wejść w nie niedługo po śmierci po krótkim czasie, lecz już uwielbione ciało, mam je do dzisiaj. Bóg dał mi wiele, wiele łask i przywilejów, nie korzystam z nich bezmyślnie, ale tylko tak, jak mi pozwala Duch Święty, mój boski oblubieniec. Ktoś spyta, jak mogę być oblubienicą Ducha Świętego, będąc żoną świętego Józefa? Jedno drugiemu nie przeszkadza, raczej się wzajemnie uzupełnia. Duch Święty darzy mnie szczególnie wielką miłością, dlatego darzy mnie szczególnymi względami. Dostaję od Trójcy Świętej o wiele więcej niż wszyscy aniołowie i wszyscy święci razem wzięci. Nie pozostawiam tego tylko dla siebie, lecz co mogę, to rozdaję wam ludziom. Najwięcej jednak darów i łask rozdaję Bożym i moim niewolnikom. Tym daję bez pytania ich o cokolwiek, zwłaszcza o zgodę ich wolnej woli. Niewielu ludzi mnie kocha, niewielu ludzi słucha tego, co mówi Trójca Święta i ja. Niestety, większość ludzi wybrała zwodziciela, szatana, to jemu dają pokłony, to jego słuchają z atencją, to jego wolę wypełniają. Żal mi ludzi, którzy dobrowolnie wybrali szatana i jego słuchają, mając jednocześnie Boga i mnie w wielkiej pogardzie, nie słuchają tego, co wam z nieba podajemy. Szatan porywa wasze dusze, bo wy na to pozwalacie. Zamiast słuchać Boga i mnie, słuchacie zwodziciela. Na każdym kroku wmawia wam nieprawdę, a wy go z atencją słuchacie. To demon zmienia modlitwy na lepsze jego zdaniem, na te, które mu bardziej pasują. To on wzbudza w was niechęć i urazy, a to jest prosta droga do nienawiści, która zamyka wam drogę do nieba. To demon nie pozwala wam się modlić, pościć, umartwiać się, przedstawiając te wysiłki nieludzkimi, karkołomnymi. To demon wmawia kapłanom i biskupom, aby łamali Boże prawa dekalogu, dają dyspensy od zachowywania Bożych przykazań. To demon namawia kapłanów i biskupów do tego, aby profanowali Najświętszy Sakrament, zwłaszcza zmuszając wiernych do przyjmowania go na stojąco i do ręki, a także coraz częściej z rąk świeckiego szafarza i szafarki.
Dlaczego kapłani i biskupi tak bardzo słuchacie złych rozporządzeń? Za świadomy posłuch demonom każdy z was odpowie przed moim Jezusem jako sędzią sprawiedliwym. Dziś wszyscy możecie prosić w godzinie łask, niewielu z tego skorzystało. Ja zawsze jestem otwarta na waszą wszelką dobrą, zdrową pobożność, jednak niewielu decyduje się odwrócić się od szatana, a powrócić do Boga i do mnie. Szatan robi co może, aby zniszczyć Polskę i Polaków, ale ja mu na to nie pozwolę. Oto rozszerzam godzinę łaski, by trwała codziennie od dwunastej do trzynastej, a godzina łaski Jezusa, godzina Bożego Miłosierdzia od piętnastej do szesnastej. Kto z was zechce skorzystać ze zdroju łask Bożych? Jest wielu takich, co mają w głębokiej pogardzie żywego płomienia, a zwłaszcza to, co przekazuje. Nie jest aniołem, ale to jego wybrała Trójca Święta i ja za narzędzie, bo jest w miarę posłuszny. To przed Jezusem Chrystusem, moim boskim Synem, jako sędzią sprawiedliwym odpowie każdy, kto mówi nieprawdę, a kapłanów i biskupów, którzy walczą z prawdziwymi objawieniami, odwoła ich na Boży Sąd, święta, Boża sprawiedliwość. Szatan chce rozszarpać Polskę, ale ja mu na to nie pozwolę. Także teraz wy Polacy będziecie musieli pocierpieć, ale nie tak bardzo, jak będą cierpieć inne narody. Niebawem będzie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości, to będzie punkt zwrotny dla całej ludzkości, to w tym czasie podejmiecie kluczowe dla waszego zbawienia decyzje. Kto z was powróci z powrotem do Boga? Kto z was pozostanie przy demonie? Wszyscy będą mieli kilka tygodni do namysłu, co zdecydujecie? Żądam waszego nawrócenia, odwrócenie się od zła i od demonów, zwłaszcza żądam tego od polskich kapłanów i biskupów, czy zechcą posłuchać. Nadchodzące wydarzenia będą zakańczać życie wielu z was, kto jest już teraz przygotowany na spotkanie z Bogiem? Niestety na tysiąc ludzi na świecie piekło zagraża dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć osobom. W Polsce jest trochę lepiej, bo na tysiąc osób piekło zagraża sześćset pięćdziesiąt cztery osobom. Trójca Święta i ja chcemy to zmienić, chcemy was uratować od czeluści piekła, czy pozwolicie nam na to? Bóg i ja tak bardzo was kochamy, ale to wy sami dokonujecie swojego wyboru, cóż więc zdecydujecie? Coraz więcej ludzi, a zwłaszcza dzieci i młodzieży odchodzi od Boga, a wielu z tych, którzy wierzą, są porywani, porywani przez szatana i jego pokusy. Zbyt wielu pobożnych profanuje Najświętszy Sakrament, przyjmując go na stojąco, do ręki i z rąk świeckiego szafarza i szafarki.
Wielka liczba ludzi ma zagłuszone działaniem szatana serca, nie chce słuchać Boga i mnie, za to z atencją słuchają demonicznego zwodziciela. Póki czas, ostrzegam was, jak już całkiem opadnie ręka świętej, Bożej sprawiedliwości, to będzie już o wiele za późno. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę wam pomóc, ale wy nie zawsze zgadzacie się, aby wam pomagać. Pragnę wam pomóc, lecz to wy musicie chcieć, aby wam pomóc. Zły duch przejął kontrolę nad ogłupiałą przez niego i przez grzech ludzkością, a także nad duchowieństwem wszystkich szczebli. Trójca Święta i ja pragniemy, abyście to wy, Polacy, wprowadzili pozostałe narody do nowej ery i w niej przewodzili. Znacznie się zmieni podczas nadchodzących wydarzeń geografia świata, a mapy będą musiały być drukowane od nowa. Wolą Bożą i moją jest, aby w nowej erze to Polak prowadził Kościół Święty jako ostatni już papież. Trójca Święta wyposaży go szczególnie, w specjalny sposób, one wszystko naprawi. Módlcie się za niego, aby przetrwał i wytrwał. Niczym się nie zniechęcajcie, lecz trwajcie wiernie przy Bogu i przy mnie. Zechciejcie nam zaufać, my was nigdy nie zawiedziemy. Kocham was, moje skarby, i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was niezmiernie mocno, o moje umiłowane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu macierzyńskiemu sercu. Z miłością przytulam was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze, idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie każdego dnia? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie. Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krnąbrności i przewrotności, wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Maryja.